W dzisiejszym odcinku ten pan ma wszystkie włosy tak ostre, że mógłby mi ciąć chleb. Witamy w kolonii! Chyba przywaleci w mordę. O jakiej sobie rozmawiamy? Ciao! Hej. Witam was serdecznie, ja jestem Kaftan, Wy oglądacie kolejny odcinek cyklu gry mojego dzieciństwa, cyklu, który powstaje dzięki wsparciu moich patronów z Patronite, gdzie już za 5 zł możecie zostać moim patronem, wspierać mój kanał, dołączyć do Discorda, zamkniętej grupy na Facebooku, otrzymać ode mnie listy, wygrywać gry czy choćby grać ze mną na strumykach. Chciałbym zaprezentować wam grę Desperados. Poszukiwany, żywy lub martwy. Zanim zaczniemy, mam dla was kopię Desperados na Steam do wygrania. Jeśli chcielibyście ją zdobyć, zostawcie po sobie kciuka w górę i napiszcie, czy macie jakieś wspomnienia z tą grą? Jeżeli nie, może z jakimś innym westernem lub z jakąkolwiek inną grą, która ma ważne miejsce w waszym serduchu. Myślę, że to będzie całkiem ciekawe tymczasem. Zobaczmy, jak zestarzała się Desperados. Pamiętam taka scenkę, jakby to było wczoraj. O rany. 快快快 what do you want i want to solve your problem oh yeah <laughs> you, you and whose army who this one any idea where i can find them i'm afraid i'm not the right person to ask all i know is that these outlaws are part of a bigger gang that's been terrorizing this area for months now right now the situation seems to be too much for marshall jackson to handle where can i find marshall jackson well, i'll tell you, he owns the hacienda just north of el paso, but i wouldn't recommend you visit him. he's a mean one, that's for sure. why not? well, in the first place, he ain't even here. folks in town are saying he ain't a coming back for a while, maybe two or three weeks. and secondly, he uh, don't much like people like you. Uh, oh, how can i say this? Uh, um, bounty hunters. that's so? two weeks. that should be long enough. Uh, what are you planning on doing? Uh, mm, i'm going to get myself a couple more partners. Uh, to, co nie I nawet, na to, do. Something. Ten pan ma wszystkie włosy tak ostre, <laughs> że mógłby mi ciąć chleb. O, rany. Tak gra. Ta gra, ja jacy kręcę. A wiecie, że wychodzi nowa część, to będzie ciekawe mnie, nie John Cooper. You lousy horse thief, you? They still not strung you up? No way! I'm looking for Samuel. You haven't run across him by any chance. Sam? As far as I know, he got taken on by some fine dude by the name of Clayton. Charles Clayton. Some farmer down south. Fairly rich guy. Hey, you ain't planning on disappearing again right away, are you? There's gonna be a big party here today. No, jestem w jakiejś prędkości. O, chodź. Sam nie ucieka. Sam's not gonna run away. Zobacz, if you're as good as you say you are. Follow me. jesteś okay. A czemuż to jak mówisz. Zobacz, SIĘ, strzelać? Czołgaj się. Krewisko, to ikona czołgania się. Tagra. gotta be another way. Not bad. I can see you ain't lost your knack for climbing. I wonder if you're still as handy with a gun. You see that flower pot up there on the balcony? I bet you can't shoot it down from here. How much? Whoever loses pays for the liquor. It's a deal. Okay. kona broni. A co za chciał żebym ja powiedział? Kwiatki rozwalić wam? Ok. Damn it. What not is doing all the shooting around here? Yeah, in the name of all that's unholy. Is that you, John? Why don't you come up and see me sometime, sweetie? Thanks for the offer. Maybe later. satisfied <laughs> oh, hmm. looks as though lola ain't forgot yep looks like she's still carrying a torch for me come on let's get out of here okay let's get going it's gotta be another way a co, nie pójdę tędy? We didn't. Hurry Which of you is tough enough to take on Bonebreaker? Let's have a look at the strong man. Ha ha! Looks to me as though we might have found a couple of volunteers with guts. Come on up. Just step this way. There's twenty-five! Just waiting for you if you lay Bonebreaker out with just one blow. What do you think, John? He should be a dead sense for you. $25, huh? That's easy money. Okay. Okay, but what now? He's obviously that draw. <laughs> Well, I'll be... This gentleman here's done it! Give him a big hand, ladies and gentlemen. A big hand! There you go, mister. $25! It was a pleasure. Not bad. Seems to me you ain't forgot all your tricks, John. How about a little duel at the knife thrower stand, just to round things off? Fine, being a tutorial, yeah? Right this way, gentlemen. Right this way. How about a round of double or nothing? The loser pays for all the drinks and gives the winner twenty-five bucks. Why do I get this damn feeling you just want to provoke me, you old crook? Shoot! Come on, take a chance. Stop making such a damn woman fuss. Dobro. No, Stand on the line, please, and throw just as soon as you're ready. Czyli prawdopodobnie teraz. A jestem ciekaw, jakie były skróty od broni. Come on. Hey, that's one eagle shot, Mister. Just cut down a prize from one of the ropes, and don't forget to take your knife along with you. Zabieram nóż. Zabierz nóż. Musi bym nagrodę odciąć. Aha, w ten sposób. Okej. Okay. Hm. A musical watch. Well, it's still better than missing the target. Just ain't your day today, is it? Don't forget. You owe me 25$. Bastard. <grym> Serio. <grym> Serio. That cheater, I saw it all. He robbed you, John. You ought to string that no-good polecat up. Hurry up, you might just catch him. He left town heading out east so fast it made your head spin. Just wait till I get my hands on him. Dobra. Kota nie użyję, znaczy konia. Kota, o mój Boże. Mój watch. Ten no thief He couldn't get away fast hmm. Maybe can it to Let's see if it still works. No to zaraz opuścił go, i co? Rozkładamy go tutaj, a po co? Dobra, ok, tyle. A w ten sposób, dobra Wziął mnie, Co zwiał. Musimy na skurczy byka uważać, Ten nie przejdę. Hmm... Gdyby tak... mu? Mam cię. <grywa> tak gra. Well, pal, okay. Okay, Mamy siodło. Siodło na konia. I nie ma nas. No i super. I zrobione. Zacna jest ta gierka. Tyś zuch zwycięstwo. John Cooper może przynosić z wokiem przyjaciół oraz nieprzytomnych cywili i członków własnej drużyny. Okej. Okay. Louisiana. Zopaleusas do Clayton Ranch, Rancho Claytona. I tam sam pracuje, tak? W porządku. Ciekaw jestem, jak rozpracują tę nową część. Nie mogę się doczekać. Jestem bardzo, bardzo ciekaw. Co robić? I co właściwie robić? Ah, I know who it is. You wanted to see me, Mr... Uh... Cooper, John Cooper. Well now, Mr. Cooper, how can I help you? I'm looking for Samuel Williams. They tell me he works for you. That's right, but I don't like it when my employees are prevented from doing their work. What did you want to see him about? I got some business with him. He owes me some money. Money? All right, come on.

Sam, is that you? What the heck's going on in there? Oops. I heard everything. You're turning my people against me, you bastard. And you, Melissa? You still stand by him? My own fiancé is turning against me. May you rotten hell, Clayton. Just pay your workers what they deserve. Who do you think you're talking to? Joe, remove this person from my plantation. Forever, Charles. No. <sighs> <sighs> Hurry, come with me. I know where you can hide. Try and help Sam. I'm afraid you're gonna have to carry him. <laughs> so... I'll try and distract the guards. As soon as things are quieting down, you and Sam should clear out of here. Behind the hacienda, there's a barn with fresh horses. Good luck. Że niby gdzie? Holy damn sons of bitches and finish them off gdzie się mamy schować już się schowaliśmy Nie. Owszem zastrzelić? Okej, okay, muszą przywalić, no. ZASTRZELIŁ MNIE! ZASTRZELIŁ MNIE! What? Za co? Dobra. Zastanówmy się, dorzucę tu? Dorzucę. To nie był to nie, zapomniałem, że oni mogą znaleźć trupa. Dobra. Pozanośmy to wszystko. Całe to Dobra. I rozpracujmy to. Tu ty jeden jesteś. O oh shit! On ma w sobie mój nóż. Ojku. Już uspokoiły się chłopaki. Oni sobie tu gadają. Bawił się świetnie. To jest do zrobienia tak długo jak pójdziemy tutaj. Ten skurczyci Zaraz, stop, stop. On mi zobaczy, uciekaj. Hmm. Dałbym radę w sumie. Mogę odciąć. Genialne. To jest genialne, nie? Dobra, zapiszmy grę. Bo wydaje mi się, że. trochę to potrwa. Teraz tak, połóżmy się w sianie. Nie, czy on obudzi.

Daj mój. No, płacz. Okej. Okay. <ścoughs> nie do końca o to chodziło, chyba, nie? Czy mogę podnieść mój nóż? Tutaj. To mój, spokojnie. Nie zajmujcie się, nim. W ogóle nie mogę. Nie przejmujcie się tym ciałem, to jest swojak, nie? Ci, se pracują, nie przejmują się trupami, nie? Nie jest źle, jest beznadziejnie, ale lepszy rydz niż nic. Nie do końca o to chodziło, nie? Mnie w tym sianku chyba nie widać, nie? Mam nadzieję, że mnie nie widać. W przeciwnym razie będziemy się szczelać. Pingo! Łatwo. Ej, ty robotnik, nie krzycz. Niko nie ma, to wszystko idzie po swojemu. Po prostu rura, nie? ma nas. I nie ma nas. Oh, shit! What?! Co za burak?! Co za burak?! Ładuj! Wygrałem. Idziemy stąd. Mam nadzieję, że nikt tu po posiłki nie poszedł do domu. Mamy to. Oh, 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 I'll never do this again. Every time we meet, you're up to your neck in trouble, Sam. Can't you get that into your thick skull? Oh, damn, my head. Thanks, partner. <laughs> that really wasn't my close. You didn't show up here a minute too soon. Come on, let's get out of here. By the way, to what do I owe the pleasure, old buddy? We haven't seen each other for a whole muse lifetime. I need your help on a job. A job? Ouch. The last time you asked me to help you on a job, Half of Santa Fe was blown to hell and back. Who else is in on this job? An old partner of mine named McCoy and Kate. Kate? Hey, that sounds a bit more to my liking. Okay, count me in, as always. Na koń i nie ma nas. Już? Takie zwycięstwo. Pięknie. Poszło. Z palcem w nosie. Come on, Sam. Wake up. We gotta keep going. We're in Injun territory, remember? Not exactly the best place to hang around. Oh man, that was barely three hours sleep. Come on, get moving. Come on, show me how good you still are. Okay, who or what shall I blow up to show you I'm still the best around? Are you still any good at throwing sticks of dynamite? Is that meant to be a joke? You are looking at the greatest dynamite king west of the Mississippi. Come here, see for yourself. What do you bet I can throw a stick right onto that narrow strip of land on the other side of this river without it rolling into the water and going out? i can hardly wait Ruzaj. let's play it real hard huh eh? huh eh? damn where'd he come from looks like he was listening on us hmm

Come on, let's go. We have to ride east. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej tego typu filmów z różnych gier, które są dla mnie ważne, zostawcie posłeg kciuka w górę tymczasem. Ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z patrona, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16:19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie je ciepło i do jego usłyszenia.